Cześć, witajcie serdecznie z tej strony Kamila, czyli Wasza haftowa baba, a ja zapraszam Was na odcinek, w którym to opowiem Wam, jak wykorzystać flizeliny do haftowania na ubraniach, żeby sobie tymi flizelinami właśnie pomóc. Jeśli zobaczycie mnie później w innej osłonie, nie zdziwcie się, dogrywam ten materiał i ten wstęp trochę później, ponieważ w trakcie pierwszego nagrywania coś zepsuło się z mikrofonem, więc musiałam zrobić to jeszcze raz. Także nie przedłużając, jeszcze poproszę Was o kciuki w górę, subskrybowanie kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie, no i zostawienie jakiegoś komentarza. Dajcie znać, czy Wy wykorzystujecie flizelinę, czy znaliście takie rodzaje flizelin, a jeśli tak, no to może macie jakieś ulubione. Ogólnie napiszcie, co Wy sądzicie o tym temacie, a ja już nie przedłużam i zapraszam Was do materiału merytorycznego. Jak możemy sobie pomóc więc w takim razie mm, i ułatwić pracę z haftowaniem na ubraniach? Przede wszystkim wybierać też świadomie dzianiny. O tym, jak to robić, pokrótce opowiadam przede wszystkim w materiale, który nagrałam dla Was <laughs> razem z Wami na żywo, także zapraszam Was do tego filmu, tutaj zostaje Wam link. No ale dzisiaj mówimy właśnie o flizelinach, stabilizatorach i wspomnianych wcześniej klejonkach. I one są tutaj takim idealnym rozwiązaniem, więc zanim przejdziemy do konkretnego mm, omówienia, które możecie do czego użyć i jakie mają właściwości, opowiem Wam pokrótce, czym są tak zwane wkłady odzieżowe. Jeśli szyjecie, to pewnie znacie tą nazwę, albo może gdzieś już ją słyszeliście. E, wkłady odzieżowe to nic innego jak po prostu materiały, które mają nam pomóc e, usztywnić, wystabilizować, zmienić troszeczkę strukturę i możliwości danego materiału, danej tkaniny, danej dzianiny. Używa się ich w różnych sposobach, do różnych rzeczy, do na przykład robienia podszewek, do podklejenia brzegów tkanin, ale my w hafcie używamy ich głównie do stabilizacji, do wzmocnienia naszych y, miejsc, gdzie chcemy coś wyhaftować oraz w momencie, kiedy mamy na przykład zbyt cienki materiał i ten haft mógłby po prostu uszkodzić naszą tkaninę. W tym wypadku pewnie raczej dzianinę, ponieważ częściej ubrania i, i mm, takie, na których haftujemy, są wykonywane z dzianin, także będę się starała używać słowa materiały <laughs> po prostu. Co tak naprawdę dają nam flizeliny? One po prostu sprawiają, że w miejscu, gdzie y, zaaplikujemy tą flizelinę, y, zmieniają się właściwości materiału i to brzmi jak jakaś po prostu totalna magia i w sumie trochę tak jest, bo w zależności od tego, jakiej flizeliny użyjemy, o jakich właściwościach, może ona albo mm, sprawić, że dzianina będzie się mniej rozciągać, będzie mniej rozciągliwa. Możemy też sprawić, że wszystko się super mocno usztywni, ale też możemy po prostu nią zabezpieczyć już na przykład gotową pracę. Musisz też pamiętać o tym, że flizelina jest materiałem, który na niektórych tkaninach i dzianinach może po prostu być widoczny, może bardzo zgrubić ten materiał, więc też uważajcie z jego używaniem i w wypadku takich materiałów po prostu łatwiej jest zrobić naszywkę i zaaplikować ją już na gotowe ubranie, niż po prostu martwić się o to, że coś będzie widoczne albo będziemy mieć później problem na przykład z mm, odcięciem nadmiaru właśnie tej flizeliny. Teraz opowiem Wam o rodzajach flizelin, jakie mamy. Będę używać tutaj słowa flizeliny, bo myślę, że ona jest najłatwiejsza tutaj w zrozumieniu dla Was. I są też oczywiście klejonki i są też stabilizatory, ale myślę, że na ten moment nie musicie znać jakichś tam poszczególnych różnic, przynajmniej do haftowania, bo mm, będzie Wam łatwiej po prostu nawet jeśli będziecie czegoś chcieli, czegoś chcieli znaleźć albo czegoś spróbować właśnie przy haftowaniu na ubraniach, to po prostu znaleźć to po takiej nazwie systematycznej. Rodzaje flizelin, jakie możecie zastosować i używać podczas haftowania na ubraniach, to między innymi flizelina wydzierana. Jest to flizelina, która jest zrobiona z takiego jakby papieru. Łatwo się ją aplikuje, łatwo też się ją ściąga, natomiast minusem będzie na pewno to, że um, może tak naprawdę dobrze nie wystabilizować nam danego materiału, więc to jest ta, której bym chyba najmniej polecała, niemniej jednak jeśli chcecie, to po prostu spróbujcie. Oczywiście używamy takiej flizeliny od lewej strony, czyli od drugiej strony ubrania, nie od tej, gdzie wykonujemy haft, tylko od tyłu. To też jest uwaga, którą chcę Wam tutaj podpowiedzieć. Oczywiście możecie użyć ją od przodu, używając, przenosząc na przykład na nią wzór, natomiast ten efekt nie będzie już tak fajny, ona jest dosyć sztywna, to jest takie uczucie, jakbyście haftowali po prostu na papierze, więc ym, tutaj z nią polecam ostrożnie działać. Drugim typem flizelin są to flizeliny niewydzieralne i tutaj też mamy kilka rodzajów takich i są takie, które mają klej i takie, którego kleju, które kleju nie posiadają. I tutaj też yy, aplikujemy je od lewej strony, ona już jest trochę bardziej trwalsza, mają różne gramatury, różne grubości. Możecie spróbować po prostu wybrać jedną z nich w zależności od tego, jakiego używacie materiału, ale też pamiętajcie o tym, że w sumie im grubsza flizelina, tym może Was po prostu drażnić. Jeśli ktoś ma bardziej wrażliwą skórę, to po prostu może resztki tej flizeliny źle wyciętej na brzegach czuć. To jest takie uczucie, jakbyście mieli, jak wycięcie sobie metkę z ubrania i zostaje ten taki ostry brzeżek. To jest mniej więcej troszkę łagodniejsze, ale porównywalne uczucie. Więc generalnie tutaj, um, jeśli chodzi o tą flizelinę, no to najbardziej polecam oczywiście tą z klejem, bo przyklejając ją do materiału mamy, te, mamy kontrolę, że mm, delikatnie rozpłaszczony, nie rozciągnięty materiał, rozpłaszczony tak jak ma iść, szczególnie przy dzianinach, zatrzyma nam te sploty dzianinowe w miejscu tam, gdzie powinny się znajdować, więc rozciągnięcie ich będzie mniejsze niż jakbyśmy samodzielnie po prostu naciągali ten materiał maksymalnie na tamborek, czego oczywiście w ogóle nie polecam robić. Jeśli haftujecie na gotowej dzianinie, na gotowym ubraniu, to raczej wsadźcie to tak w tamborek, żeby to po prostu te włókna materiału te nitki, które idą, były jak najbardziej proste, jak najbardziej równe, bez jakichś zaciągnięć. No i właśnie używanie takiej flizeliny niewydzieranej z klejem Wam to umożliwi i ułatwi. Generalnie nadmiar jej wycinamy, albo możecie na przykład przygotować już sobie wcześniej pod kształt, który chcecie haftować. To jest też bardzo przydatne, oszczędźcie sobie czasu później z wydzieraniem tego pęsetą i próbowaniem odklejenia resztek. To na pewno będzie, będzie fajny tip dla Was. Także tutaj myślę, że ta przyjdzie Wam z największą pomocą, szczególnie przy cienkich bluzkach. I ona też występuje w różnych kolorach. Większość tych flizelin, właściwie chyba poza tylko zmywalną, o której powiem, występują w różnych, w różnych wariantach kolorystycznych. Są i białe, i szare, i czarne. Chyba też widziałam granatowe, ale te kolory mniej więcej tak tutaj się przedstawiają. I ich też macie oczywiście różne grubości i też dostosowujecie je do tego, do aktualnie haftowanego projektu, do Waszych potrzeb, do tego, na czym po prostu Wam się najlepiej pracuje. Tutaj też chcę jeszcze powiedzieć o flizelinach, które są w ogóle termoprzylepne, bo ich rodzaje są różne, więc tak jak wspominałam wcześniej, większość tych flizelin ze swoich kategorii ma też te przylepne i te nieprzylepne. Dla Waszej wygody pracy polecam wybierać raczej te, które są termoprzylepne, czyli używamy do nich żelazka, żeby przyprasować je do materiału po prostu. Prasujemy je zawsze jakby taką szorstką stroną, ona ma takie jakby mikrokropeczki, to po prostu widać na pierwszy rzut oka. Tą stroną ładujemy do materiału, przyprasowujemy, no i tam gdzie przyprasujecie, to już zostanie. Warto to robić przez na przykład jakąś, jakąś szmatkę, albo na przykład może lepiej niż przez szmatkę, to przez kawałek takiego pergaminu woskowanego, żeby po prostu nic Wam się nie przykleiło. Uważajcie też, żeby Wam się nie przykleiły te termoprzyklejalne na przykład do blatu, do um, deski do prasowania, do jakiegoś materiału, bo naprawdę czasem ciężko jest je usunąć, także też to miejcie na uwagę. No i takie wszystkie y, termoprzylepialne aplikujemy zawsze od lewej strony. Jest jeszcze kategoria rozpuszczalnych w wodzie, czyli moja ulubiona. Ja za ich pomocą przynoszę wzory i y, uwielbiam po prostu pracować z tą flizeliną. Ją aplikujemy właśnie od lewej strony, nie od prawej, czyli od tej właściwej, na której haftujemy. No i dzięki niej mamy też od razu przerysowany wzór i to w łatwy sposób. I teraz na rynku są dwa rodzaje, które większość hafciarek używa. Są to flizeliny właśnie rozpuszczalne w wodzie, takie nie samo, nieprzylepne po prostu, i takie, które są samoprzylepne. Jeśli szukacie ich, to oczywiście zapraszam do mojego sklepu, tam bez problemu znajdziecie je i użyjecie ich na pewno niejednokrotnie.
Przyklejając te samoprzylepne na ubraniach, pamiętajcie, żeby materiał był równo rozłożony. Możecie sobie wcześniej zaaplikować tamborek w miejscu, gdzie chcecie, żeby wzór na ubraniu się znajdował, a następnie delikatnie przykleić sobie ten fragment, który będziecie haftować. Odwracacie sobie tamborek do góry nogami i ładnie gładzicie od naszej prawej strony materiał, żeby to wszystko dobrze się wkleiło. Potem po skończonym hafcie wrzucacie to po prostu wszystko do pralki, wszystko się wypiera, nie ma śladu po flizelinie, nie trzeba nic z pensetą wybierać, wydzierać, wycinać, więc jest to jeden z najprostszych, najfajniejszych, ale też pomagających dobrze stabilizować produktów, jeśli chodzi o flizelinę. Także polecam serdecznie spróbować, nawet jeśli nie mieliście okazji jeszcze ich używać. No i w wypadku tej samoprzylepnej, bo o tej tutaj głównie mówię, jeśli chodzi o używanie ich do stabilizowania ubrań. Jeśli chodzi właśnie o tą samoprzylepną, to też jakby nie musicie pamiętać, nie musicie się martwić o to, że będzie zbyt gruba i że coś będzie widoczne po prostu później po jej użyciu, bo wszystko rozpuszcza się magicznie w wodzie. Jeśli mielibyście problem z dopraniem w pralce yy, resztek takiej flizeliny, w co wątpię, jeśli byście robili to ręcznie, to, to się może oczywiście zdarzyć, to odsyłam Was tutaj do tego filmu, jak poprawnie zmywać flizelinę rozpuszczoną w wodzie. Ona się tyczy tak samo flizeliny tej samoprzylepnej, także zapraszam serdecznie, możecie sobie zobaczyć tutaj ten odcinek. Co jest minusem takiej flizeliny? Na pewno to, że może klej, który służy do przyklejania ich do materiałów, może na przykład nie przykleić się do jakichś sztucznie, sztucznych materiałów z domieszkami jakichś poliestrów, bardzo śliskich tkanin, o tym też pamiętajcie. No i przede wszystkim może też na przykład brudzić igłę, chociaż ta flizelina, którą mam teraz w sklepie, jest raczej z tych, które bardzo nie brudzą, natomiast na rynku też znajdują się takie, które mogą po prostu stwarzać Wam problemy podczas haftowania, także miejcie to też na uwadze i zawsze zanim coś zrobicie, to zróbcie po prostu własne próby, bo tak po prostu będzie najłatwiej, jeśli chodzi o testowanie różnego rodzaju takich trików, które pomogą Wam w haftowaniu na ubraniach. Natomiast jeszcze tutaj na sam koniec chciałabym wspomnieć o flizelinie z nitką. Jest to taki rodzaj szczególnej flizeliny, o której chciałabym opowiedzieć troszkę może szerzej, bo myślę, że wielu z Was może ta flizelina ułatwić pracę właśnie z niesfornymi, rozciągającymi się dzianinami. Jest to flizelina, która posiada w sobie nitkę, która sprawia, że flizelina pracuje tak samo jak dzianina, czyli rozciąga się w jedną stronę. I żeby poprawnie użyć jej przy haftowaniu na ubraniach, polecam ją nakleić, naprasować w miejscu w opozycji do naszego, do naszego rozciągającego się miejsca. Więc jeśli materiał rozciąga Wam się na boki, to naszą flizelinę przykleimy w ten sposób. Czyli po prostu sprawimy, że trochę z naszej dzianiny zrobimy tkaninę i dołożymy jej kolejną nitkę, która sprawi, że ta rozciągliwość się zmniejszy. Ona nie zniknie całkowicie, natomiast zostanie delikatnie wyeliminowana i pozwoli Wam to rozciągnąć materiał na tyle bezpiecznie, by później te mm, takie falowania wokół haftu były jak najmniejsze. One się mogą pojawić i jakby tutaj to już jest kwestia wprawy, ponieważ inaczej haftuje się na ubraniach, inaczej haftuje się z dzianinami niż z tkaninami i to po prostu z biegiem czasu może delikatnie się po prostu ten haft zbiegać i to też trzeba mieć na uwadze, dlatego warto ćwiczyć i warto trenować sztukę haftowania na ubraniach, bo ona zdecydowanie różni się od zwykłego haftowania na tamborku. Na tamborku możemy naciągnąć ten materiał do granic możliwości, się w ogóle tym nie przejmować, a tutaj jednak trzeba też pamiętać o tym, jak mocno tą nitkę zaciągać, bo nie była ani za mocno, ani za luźno zrobiona, więc jeśli chodzi o haftowanie na ubraniach, to jeszcze wiele jest w tym temacie do powiedzenia. Jeśli chodzi w ogóle o flizeliny, to szukając ich w różnych pasmanteriach czy sklepach z materiałami, możecie zawsze zapytać, czy dana flizelina jest przeznaczona do tkanin czy do dzianin, bo takie rozróżnienie też istnieje, o czym warto wspomnieć i myślę, że to może Wam też ułatwić e, pracę i po prostu poszukiwanie m, takich materiałów. Natomiast nie zdziwcie się, że jeśli zapytacie o flizelinę pod hafty, to nie zawsze osoby pracujące w takich miejscach będą Wam potrafiły odpowiedzieć, ponieważ jest to stosunkowo, stosunkowa nowość na rynku. Haftowanie takie na ubraniach, mimo tego, że istnieje od setek lat, ciągle jest czymś nowym i innowacyjnym i pamiętajcie też o tym. Natomiast nie bójcie się, nie bójcie się pytać i nie bójcie się też eksperymentować i próbować na własną rękę. Ja e, przetestowałam kilkanaście rzeczy, które wiem, że mi się sprawdzają i z którymi dobrze mi się pracuje. Natomiast wszystko przed Wami, także mam nadzieję, że ten filmik chociaż trochę Wam pomógł i trochę rozjaśnił Wam całą tą przestrzeń związaną z haftowaniem na ubraniach i o tym, jak używać stabilizatorów i flizelin. Odsyłam Was też oczywiście do tego postu na Instagramie, gdzie znajdziecie informacje o flizelinach, taki szybki skrót, co, jak i gdzie, z czego korzystać i do jakich tkanin. To myślę, że jest bardzo fajne, bardzo fajny post do zapisania na później. No i oczywiście, jeśli mnie nie obserwujecie na Instagramie, to też Was tam serdecznie odsyłam. W takim razie to by było wszystko. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Możecie też kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, a my widzimy się już niedługo w kolejnym fascynującym filmie. Jeśli chcecie jeszcze zostać, dwa filmy tutaj. Jeśli chcecie subskrybować, klikajcie w moją okrągłą mordę. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!